Kłaniam się Państwu w poniedziałkowy poranek. My kontynuujemy w porannym rozpoznaniu rozmowy z jedynkami, wielkopolskimi jedynkami w wyborach do Parlamentu Europejskiego. Dziś naszym gościem jest wiceprezes Polskiego Stronnictwa Ludowego, startujący z listy Trzeciej Drogi, Krzysztof Hetman. Witam serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Ja pana widzę, muszę powiedzieć, codziennie, jak wracam z pracy, taki duży baner przed Dworcem Zachodnim, ale widzę też pana w terenie, widzę pana na festynach, na autobusach. Te sześć tygodni kampanii to jest dość czasu, żeby się pokazać?
Zawsze y, każdy dzień jest cenny w kampanii wyborczej. Gdyby go było więcej, też nie byłoby źle. Natomiast y, rzeczywiście prowadzę bardzo aktywną kampanię wyborczą. Obiecałem, że odwiedzę wszystkie trzydzieści pięć powiatów w województwie wielkopolskim, aby przekazać.
To się uda?
Tak, uda się. Dzisiaj jestem jeszcze w Obornikach, jestem w Pile, w Wągrowcu. Każdego dnia jestem w dwóch, trzech, nawet czterech powiatach. Jestem przekonany, że się uda, dlatego też, bo chciałbym przekazać to, co będzie najważniejsze i co będzie determinowało polską obecność w zbliżającej się kadencji Parlamentu Europejskiego.
O tym za chwilę. Pan był w Europarlamencie niecałe dwie kadencje. Zrezygnował pan z mandatu jesienią zeszłego roku, po tym jak dostał się pan do Sejmu. Później, jak wiemy, stanowisko ministra rozwoju. Minęło siedem miesięcy, już pan chce wracać do Parlamentu Europejskiego?
Ja w ubiegłym roku kandydowałem do polskiego Sejmu i zrezygnowałem z Parlamentu Europejskiego, ponieważ bardzo dużo osób do mnie apelowało o to, abym wziął udział w tych wyborach do polskiego Sejmu. Ja także uważałem, że nie mogę stać z boku, być w roli kibica, gdy moje koleżanki i kolegi w naj-, koledzy w najważniejszych wyborach po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku będą próbowali zmienić bieg politycznych wydarzeń w Polsce, co na szczęście się udało, bo chodziło przecież o to, aby odsunąć PiS od władzy i cieszę się, że mam małą cegiełkę do tego, że się do tego sukcesu przyłożyłem. Później, jak to Hetmanowi, założono kolejną, jeszcze cięższą zbroję w postaci objęcia teki ministra rozwoju i technologii, a ostatnio koleżanki i koledzy w mojej macierzystej partii doszli do wniosku, że biorąc pod uwagę to, co będzie się działo w Parlamencie Europejskim, jak ważne rzeczy będą się decydowały, to trzeba wykorzystać moje prawie dziesięcioletnie doświadczenie i kompetencje bycia posłem do Parlamentu Europejskiego, moje doświadczenie, kompetencje ministerialne, samorządowe do tego, żeby powalczyć o polskie sprawy. Ja znam brukselskie korytarze, wiem, w które drzwi zapukać, z kim rozmawiać, znam doskonale proces podejmowania decyzji w instytucjach unijnych, nie muszę się niczego uczyć.
I pierwszego dnia mogę przystąpić tam do, do pracy. Oczywiście, jeśli mieszkańcy Wielkopolski powierzą mi ten mandat.
Czyli jest pan zadaniowcem. A dlaczego Wielkopolska? No bo nie ukrywamy tego, pan jest spoza regionu. I w zasadzie robią to wszystkie, prawie wszystkie komitety tutaj w naszym regionie. Wystawiają osoby spoza Wielkopolski. Jak my mamy na to patrzeć? My jesteśmy takim dobrym miejscem do startu?
Nie tylko tutaj, nie tylko w Wielkopolsce. To są decyzje polityczne poszczególnych partii politycznych. Ordynacja wyborcza do Parlamentu Europejskiego jest przedziwna, jest wyjątkowa. Tak naprawdę w, nie ma chyba drugiej takiej w, w żadnym państwie członkowskim Unii Europejskiej. Każda, każda partia polityczna chce zmaksymalizować szanse na, na sukces. Mnie zaproponowano Wielkopolskę jako byłemu ministrowi gospodarki. Start w województwie, które jest sercem gospodarczym Polski. Przyjąłem to z, z dumą i z zadowoleniem. Dlatego jestem tutaj i proszę o zaufanie e, mieszkańców Wielkopolski, aby te najważniejsze sprawy, powalczyć o te najważniejsze sprawy dla Polski i Wielkopolski w nadchodzącej e, kadencji Parlamentu Europejskiego.
Państwo, i mówię tutaj ogólnie o kandydatach, pewnie też liczycie na dużą frekwencję w Wielkopolsce, ale jak wynika z sondażu Ibris dla Radia Z, osiemdziesiąt siedem procent wyborców, którzy głosowali na trzecią drogę jesienią, pewnie też między innymi głosowali na pana, nie wybiera się w czerwcu na wybory.
Wie pan co, ja już, ja już jestem tak długo w polityce, że widziałem bardzo dużo, praktycznie rzecz biorąc przed każdymi wyborami pisze się nekrologii dla Polskiego Stronnictwa Ludowego od ubiegłe, od ubiegłego roku dla Trzeciej Drogi.
Tutaj dla trzeciej drogi w całości.
Jak nie da się teraz napisać nekrologu w postaci takiego, że balansujemy na, czy to P S L, czy Trzecia Droga, balansujemy na progu wyborczym, bo nie balansujemy, to, to w takim razie próbuję się zdemotywować naszych wyborców, pisząc o tym, że się nie wybierają do wyborów. Ja znam inne badania mówiące o tym, że elektorat Trzeciej Drogi uważa te wybory do Parlamentu Europejskiego za bardzo ważne z punktu widzenia tego, że w ciągu najbliższych dwóch lat, o tym się mało u nas mówi, w ciągu najbliższych dwóch lat będzie się rozstrzygała nowa perspektywa finansowa Unii Europejskiej, kolejny budżet Unii Europejskiej i to będzie e, ostatnia szansa na bardzo duże pieniądze europejskie dla Polski, także jeśli chodzi o pieniądze na polską rację stanu, czyli kwestię budowania bezpieczeństwa, wsparcia systemu obronnego, program pomocowy rzędu stu miliardów euro i o to będzie się toczyła gra od pierwszego lipca, jak tylko wystartuje nowa kadencja Parlamentu Europejskiego, dlatego muszą być tam najbardziej doświadczeni i kompetentni zawodnicy.
Rozumiem, że to jest jedno z pana głównych zadań, bo to jest ostatni moment na to, kiedy my płacimy, płacimy mniej niż dostajemy z budżetu, tak?
To nie jest tak, że będziemy płacić więcej niż będziemy dostawać. Nowa perspektywa finansowa wystartuje w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku, będzie trwała do trzydziestego czwartego roku i to jest ten moment, kiedy będzie ta ostatnia szansa na bardzo duże europejskie pieniądze. Ona będzie, dla, dlatego będzie ostatnia, ponieważ poziom rozwoju Polski cały czas się podnosi i za te dziesięć lat pieniędzy na projekty infrastrukturalne nie będzie. Będą, więcej będzie instrumentów zwrotnych, pożyczkowych, gwarancyjnych. Będą to projekty sieciowe, edukacyjne, społeczne. Dlatego to jest ten moment, żeby wykorzystać tą, bo to w tej kadencji Parlamentu Europejskiego rozstrzygnie się, co się będzie, jakie będziemy mieli pieniądze do dwa tysiące trzydziestego czwartego roku.
Tak jest, cały budżet.
Ktoś mógłby powiedzieć, że e, to jeszcze bardzo dużo czasu. W Brukseli nic nie zostawia się na ostatnią chwilę. Moje doświadczenie z Parlamentu Europejskiego to dziewięcioletnie. Ja byłem pierwszym wiceprzewodniczącym Komisji Rozwoju Regionalnego, która właśnie mówi, która właśnie zajmuje się tą polityką spójności, czyli największą polityką inwestycyjną Unii Europejskiej. W poprzedniej kadencji byłem tym wiceprzewodniczącym. Wiem, jak te prace przebiegają, wiem, jak dużo wcześniej z wyprzedzeniem nad tym się pracuje i jak rozstrzygają się pewne e, sprawy istotne, tak jak powiedziałem, e, jeśli chodzi chociażby o ten system obronny, który, przemysł obronny, który będzie jednym z priorytetów Unii Europejskiej, Komisji Europejskiej, Parlamentu Europejskiego w nadchodzącej kadencji. A to z punktu widzenia tego, co się dzieje za naszą wschodnią granicą, tej nieprzewidywalności Federacji Rosyjskiej na czele z jej przywódcą, ten przemysł obronny jest dla nas po prostu priorytetem. I mówię nie tylko tutaj o wielkich zakładach zbrojeniowych, które będą mogły liczyć na te pieniądze jak Bumar, ale to są, to jest Cegielski, to jest Cegielski, to są, tak, w Poznaniu, to są kolejne zakłady w Kaliszu, ale to, co bardzo istotne, będzie położony bardzo duży nacisk, żeby do tego przemysłu obronnego wciągnąć także małych i średnich przedsiębiorców, którzy mieliby produkować tak zwane produkty dual use, czyli podwójnego przeznaczenia na rynek wojskowy i na rynek, i na rynek cywilny.
Cegielski, Wojskowe Zakłady Motoryzacyjne w Poznaniu.
To może być koło zamachowe dla polskiej gospodarki, wielkopolskiej gospodarki, bo takich przedsiębiorców jest naprawdę dużo. Ja w tym tygodniu, mam nadzieję, spotkam się z jednym z przedsiębiorców tutaj z Wielkopolski. Tu mnie kontaktuje pan wojewoda Maciejewski z nim, aby z nim porozmawiać na temat niezwykle innowacyjnego produktu, który on ma, tylko on ma dwa problemy. On ma pierwszy problem, ma taki, że ma problem z dostępem do kapitału, a drugi ma problem z długoterminową możliwością dostępu do rynku. Oba te problemy znikną, bo z jed...
A co to za produkt? Czy nie może pan powiedzieć?
To, to, jest, to, to, jest, to są siatki maskujące, jakiś nieprawdopodobnie innowacyjny produkt, siatki maskujące dla różnego rodzaju sprzętu wojskowego, który jest, który jest w terenie, ale ten produkt można wykorzystać zarówno na rynek wojskowy i na rynek cywilny.
I ten przedsiębiorca ma problem z dostępem do kapitału, ale także z dostępem do rynku. Bo trzeba pamiętać także o tym, że wytyczne Komisji Europejskiej mówią o tym, że do dwa tysiące trzydziestego roku każde państwo członkowskie czterdzieści procent swoich zasobów finansowych, które przeznacza na zbrojenia, będzie musiało zostawić w europejskich firmach, a do dwa tysiące trzydziestego piątego roku sześćdziesiąt procent. Mówimy tutaj o gigantycznych pieniądzach i mówimy tutaj o nowej, całkowicie em, fantastycznej szansie dla wielu e, małych i średnich przedsiębiorców, którzy będą mogli wejść na ten rynek i dlatego potrzebujemy w Parlamencie Europejskim ludzi, którzy będą po pierwsze zawalczą o, o odpowiedni budżet dla Polski w tym względzie, a przede wszystkim będą potrafili tak skonstruować kryteria i warunki dostępu do tego rynku, które będą korzystne dla polskich przedsiębiorców. I tak jak powiedziałem, nie tylko dla tych wielkich firm, ale także dla tych małych i średnich przedsiębiorców.
To skoro rozmawiamy o obronności, tak dla armii Unii Europejskiej?
Nie ma potrzeby moim zdaniem robić armii Unii Europejskiej. Jesteśmy w NATO. NATO się w tej chwili bardzo mocno wzmacnia, wzmacnia wschodnią flankę. Widzimy obecność wojsk NATO w Polsce. Uważam, że to jest wielka wartość i ten sojusz powinniśmy wzmacniać także poprzez przygotowanie, to o czym mówiłem, całego tego przemysłu obronnego na rzecz nie tylko polskiej armii, ale całego NATO.
Pan jest ze mną w Polskim Radiu Poznań. Miał pan możliwość obejrzenia naszej zabytkowej kamienicy przy Berwińskiego. Pytanie, co z środkami z Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji? Jak pan ocenia to, co się dzieje?
No to jest, to jest skandal, no, między innymi dlatego jest wniosek do Trybunału Stanu wobec pana Świrskiego, w związku z tym, że to oczywiście oceni Trybunał Stanu, w związku z tym, że nie przekazuje środków finansowych należny mediom publicznym, które dzisiaj rzeczywiście zaczęły wypełniać swoją rolę. Między innymi dlatego właśnie kandydowałem w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Zrezygnowałem z mandatu do Parlamentu Europejskiego właśnie, żeby przywrócić niezależność, suwerenność mediów publicznych, żeby wreszcie, <clears throat> przepraszam, żeby wreszcie e, i słuchacze, czy też widzowie mieli dostęp do rzetelnej informacji. I muszę panu powiedzieć, że jak w ostatnim czasie, mam mało czasu rzeczywiście ostatnio, ale jak od, od czasu do czasu, czy włączę telewizję publiczną, czy posłucham publicznego radia, to słyszę także głosy krytyki wobec obecnie rządzących i o to właśnie walczyliśmy, żeby przywrócić normalność, żeby z tego, z tego, z tego studia, czy też z każdego innego w mediach publicznych nie lały się tylko i wyłącznie laurki do rządzących, ale jeśli trzeba, to także słowa krytyki. I mam, i mam z tego satysfakcję, że tak rzeczywiście jest i do tego się przyczyniłem.
piątego czerwca na naszej antenie będzie debata Przed wyborami do Parlamentu Europejskiego. Wybory dziewiątego czerwca. Dziś dziękuję za rozmowę. Krzysztof Hetman, wiceprezes P S L u, startujący z listy Trzeciej Drogi w Wielkopolsce.
Dziękuję bardzo, życzę Państwu dobrego dnia.
Do usłyszenia.